Jako miastu zależy nam bardzo na tym, żeby tworzyć i odpowiadać w sposób systemowy i interdyscyplinarny na przemoc domową, zwłaszcza przemoc wobec dzieci. Takie konferencje jak dzisiaj, konferencja Nie bój się widzieć, służy właśnie temu, abyśmy mogli wspólnie ze specjalistami, bo dzisiaj na sali będą obecni i pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, i pracownicy oświaty, i policjanci, żeby rzeczywiście w tym interdyscyplinarnym gronie jeszcze mocniej wspierać nasz system wsparcia dzieci, które doświadczają niestety przemocy.
18 oraz 19 września spotkaliśmy się na interdyscyplinarnej konferencji pod nazwą Nie bój się widzieć więcej. To przestrzeń, w której uczymy się, jak chronić najmłodszych, jak wspólnie brać odpowiedzialność za ich los. Spotykają się tutaj specjaliści różnych dziedzin, by wymieniać swoje doświadczenia i budować wspólny system wsparcia. Bo tylko razem możemy stworzyć środowisko, w którym dzieci naprawdę czują się bezpieczne, a ich prawa są respektowane każdego dnia.
Przemoc, jak wiadomo, jest takim zjawiskiem, którego wciąż jest wokół nas zbyt wiele. Również przemocy wobec dzieci, która jest szczególną formą przemocy. Naszym obowiązkiem, nie tylko uczestników konferencji, specjalistów, ekspertów, decydentów, ale też każdego z nas, każdego człowieka. I naszym obowiązkiem jako po prostu ludzi jest reagowanie na tę przemoc, jest przerywanie tej ciszy.
Statystyki, którymi dysponujemy, rok do roku pokazują wzrost w obszarze krzywdzenia dzieci. Szczególnie wzrasta niepokojąco wykorzystanie seksualne, przemoc fizyczna, a ostatnie lata pokazują, że również przemoc rówieśnicza. To bardzo ważne, żebyśmy byli wrażliwi społecznie i reagowali w tej sytuacji, kiedy właśnie najmniejsi potrzebują naszej pomocy.